Siemanko, witam Was w kolejnym filmie na kanale Królicza Strefa. Dzisiaj tak szybciutko, bo jestem przed pracą, ale jest mały sukces w hodowli, ale to za chwilę. Zapraszam do oglądania. No i dzisiaj zaczynamy sobie od małych burgundów. Jak widzicie, króliczki ładnie rosną. Mamusie zostały zabrane 2 dni temu, czyli 15 odsadziłem. Mamy do osobnych klatek. Tutaj mamy piąteczkę, a tutaj szósteczkę. Wydaje mi się, że ta piąteczka minimalnie większa. Świeże jedzonko nasypane. W sobotę będę miał więcej czasu, także będę sprzątał wszystkie klatki, wszystkie poidła oraz karmidła pójdą również do mycia. Najprawdopodobniej do zmywarki, bo będzie to najszybciej. <laughs> Także u tych maluchów, u tych maluszków mamy wszystko. Samczyk burgundzki. Myślę, że on nada się jeszcze na jedno dopuszczenie, ponieważ samczyk już ma ponad 2 lata. Pokryję nim jeszcze raz te samiczki burgundzkie i zastanowię się, co z nim zrobić dalej. Dobra. Tutaj mamy naszego lwa, o którego jeden widz pytał, ale no niestety ta sztuka nie jest na sprzedaż. Królik z piękną głową i jest on z hodowli, która nie ma numeru ani żadnego oznaczenia. Po prostu hodowla składa się z imienia i nazwiska. Nie chcę tutaj podawać publicznie. Jeśli będziesz zainteresowany, to napisz do mnie na Facebooku, na fanpage'u Królicza Strefa. Myślę, że tam mogę Ci udzielić więcej informacji. Dobra. Na dół przejdziemy sobie do samiczki wiedeńskiej, która chyba ma rójkę, bo tutaj przekopuje dość mocno. Ale jedzie na wystawę ona dokładnie w sobotę, czyli raptem za 3 dni. W sumie w piątek już jest ocena. Dzisiaj mamy środę. Także za 2 dni królicę zabieram. Przy pierwszej wystawie miała wylinkę, więc muszę ją zabrać jeszcze raz. No i zobaczymy, jak zostanie oceniona. No a tutaj w klatce samiczka wiedeńska szara. No i tutaj zatrzymamy się chwilę dłużej. Samiczka była dopuszczona 15 października.
Wczoraj, czyli 16, przyszłem rano i tutaj leżał jeden martwy królik. Nie było narwane zupełnie nic z sierści, więc sobie pomyślałem, albo przedwcześnie po prostu jednego wykociła, porzuciła i nie narwała sierści, nie wiem, nie była na to gotowa. Miałem już taką sytuację w hodowli i gadam, przyjdę następnego dnia. No i właśnie przyszłem, no i zobaczcie, sierść narwana, gniazdo się rusza, czyli na pewno coś tam jest. Myślę, że wykot był, wydaje mi się, że dzisiaj nad ranem, bo tutaj jeszcze jest całkiem świeża krew. Także dzisiaj w tym gnieździe kopał nie będę. Sprawdzę je najprawdopodobniej dopiero w piątek. Jutro nie będę miał na to czasu, gdyż muszę przygotować króliki, które jadą na wystawę. A troszeczkę roboty z tym jest, bo trzeba je wyczesać, poobcinać pazurki, przygotować transportery i w piątek rano o godzinie 7 ruszam zawieźć króliczki na halę, bo wystawa odbywa się na hali. Dobra, w tej klacie w sumie mamy wszystko. Przejdziemy sobie teraz do tej klatki większej. Zobaczycie, jak postępy w przeróbce. No i cóż, nie przedłużam. Idziemy do klatki numer 2. No i zaczynamy od samca wiedeński szary, po którym są właśnie młode, także samiec sprawny w 100%. Jedzonko również dostał. Także mam pewność, że samiec jest płodny, plenny, o, bym powiedział nawet. Także super, on jedzie ze mną również na wystawę. Zobaczymy, jaką dostanie ocenę. I z boku kolejno mamy trzy wiednie, które są z lipca. Jak możecie zauważyć, widać tatuaże, widać. Wszystkie trzy króliczki sobie zatatuowałem. Myślę, że wyszło całkiem spoko. Tutaj jest samiec. Mam nadzieję, że coś po ojcu odziedziczył, a powiem wam, że ja już widzę, że głowa mu się robi fajna. Przechodzimy do samczyka numer 2. Który również jest zatatuowany. Pokażesz nam uszy, czy nie pokażesz? Nie bardzo chyba. Ale w każdym bądź razie tatuaż również zrobiony. No i ostatnia wiedeńska niebieska samiczka, która również jest zatatuowana. Jedzonko dosypane.
No i co, zostały nam jeszcze dwa króliki, a są to samiczki burgundzkie, które są właśnie zapisane też na wystawę, ale ta, jak widzicie, ma nierówną kolorystykę, także podejrzewam, że tutaj będzie lipa. No i samiczka numer 2, która wygląda dużo, dużo lepiej. Tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż też, ale króliczki są zapisane, więc muszę je zabrać. Nie mam wyjścia. Dobra, z królików, moi drodzy, to tyle. Klatka, jak widzicie, wygląda tak, czyli mamy gotowe 8 oczek. Tutaj dwa oczka już są przygotowane na nabytki, które być może zakupię na wystawie. Jeśli coś fajnego będzie do sprzedania, to na pewno to przywiozę. Kolejne piętro, można powiedzieć, się robi. Tylna ściana jest gotowa, zostały tylko przegrody oraz drzwiczki. No i na samym dole już troszeczkę więcej pracy zostało, bo jest jeden bok do skończenia, cały tył. Podłoga jest skończona. Tam widzicie, też jednej deski brakuje na bok. No i również przegrody i drzwiczki, ale na spokojnie, myślę, że do końca tego roku się wyrobię. <laughs> Dobra, moi drodzy, ja uciekam, bo za chwilę muszę lecieć do pracy. Uzupełniam wodę w poidłach. No i widzimy się w kolejnym filmie, a myślę, że będzie to film również z wystawy, jak i porządków w całej hodowli. Także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.